Zrobiłem zdjęcie wychodząc z bazyliki, zrobiłem zdjęcie tego całego tłumu, który był na placu Świętego Piotra. Zresztą wielu też polityków wychodzących i za mną, i przede mną też takie zdjęcia zrobiło, bo to było absolutnie onieśmielające i takie wbijające w pokorę wrażenie. Oto cały świat przyjechał pożegnać tego dobrego papieża. Ja zrobiłem dwa zdjęcia, żebyśmy już mieli jasność. Jedno zdjęcie było właśnie tym zdjęciem w placu Świętego Piotra. Ja nie mam zwyczaju robić sobie selfie, mogą Państwo sprawdzić na moich profilach społecznościowych, tak jak wielu polityków, którzy dzisiaj sobie selfie robiło, również siedzących obok mnie. A drugie zdjęcie to było zdjęcie, kiedy jeszcze przed mszą była wynoszona trumna papieża Franciszka z bazyliki. Też bardzo taki poruszający moment, kiedy pasterz po raz ostatni wychodzi na plac, wychodzi do swoich wiernych. Uważam, że nie ma nic złego w tym, że chce się upamiętnić ważne chwile. Ja nie uprawiałem też w tym momencie żadnej autopromocji, nie macie Państwo żadnego zdjęcia, które wrzuciłem, żadnego selfie z sobą samym.
Ale już jest krytyka pana tłumaczenia tej opowieści o bezdomnych i też, że to niestosowne, że to niewłaściwy moment.
Ale to, wie Pani co, rozumiem, że są tacy, którym nawet w takim dniu i w takich okolicznościach zależy na tym, żeby politycznie spuścić na kogoś bombę. Dla mnie najważniejsze jest to, czy mam poczucie, czy zrobiłem coś złego, czy też czegoś złego nie zrobiłem. Zrobienie zdjęcia ludzi, tych tysięcy ludzi, którzy przyjechali pożegnać Franciszka, nie jest niczym złym.